Zmniejsza się liczba urodzeń, ten trend obserwujemy od wielu lat, natomiast w zeszłym roku został przekroczony kolejny rekord, jeżeli chodzi o najmniejszą liczbę urodzeń. W sumie ubyło nas sto czterdzieści siedem tysięcy osób. I te dane i prognozy są dla nas bardzo niepokojące, bo to pokazuje, że jeżeli nie zostaną wprowadzone konkretne działania, które będą rozumiane jako prodemograficzne, no to będzie nas coraz mniej, będzie coraz mniej osób w wieku produkcyjnym, będzie coraz mniej osób, które pracują i współczynnik obciążenia demograficznego będzie wzrastał. Dlatego podejmujemy szerokie działania na poziomie naszego ministerstwa, ale i we współpracy z innymi ministerstwami, by likwidować bariery, które powodują, że ludzie nie decydują się na zakładanie i powiększanie rodzin i w tym obszarze mamy kwestię ochrony zdrowia, dostępu do opieki wczesnodziecięcej, rynku pracy, e, mieszkalnictwa. E, wszystko to sprowadza się do e, poczucia stabilizacji i bezpieczeństwa. Jeżeli ludzie takie poczucie mają, czują się bezpiecznie, mogą zakładać, że to są warunki, w których chcą mieć rodziny i je powiększać. Dzisiaj jest tak, że od momentu, kiedy urodzi się dziecko, mamy jeden z najdłuższych płatnych urlopów w Unii Europejskiej. E, mamy świadczenia, które po zakończeniu tego urlopu tysiąc pięćset złotych na połączenie e, pracy zawodowej e, i życia rodzinnego, czyli na opiekę wczesnodziecięcą w ramach aktywnego rodzica zapowiedzianego przez premiera babciowego. E, wydłużyliśmy urlop rodzicielski dla rodziców wcześniaków i dzieci hospitalizowanych. Została podwyższona kwota pięćset na osiemset złotych tego świadczenia rodzicielskiego. I tak naprawdę na rekordową skalę rozwijamy opiekę wczesnodziecięcą. Mamy najbardziej rozwinięty program w całej Unii Europejskiej. W piętnaście miesięcy stworzyliśmy dwadzieścia trzy tysiące nowych miejsc żłobkowych. W dwustu ośmiu gminach powstały usługi tam, gdzie nie było ich dostępnych ani publicznych, ani prywatnych, a do końca przyszłego roku tych miejsc w sumie powstanie sto dwa tysiące. Jeżeli chodzi o kwestię rynku pracy, no to musimy tutaj myśleć o uelastycznieniu tej pracy i formach takich jak praca zdalna. Kobiety, które decydują się na dzieci, na jakiś czas z tego rynku pracy wypadają i mają poczucie braku rozwoju, więc musimy tworzyć kursy i programy, które będą powodowały, że ta aktywność zawodowa kobiet będzie większa. dziewięćdziesiąt pięć procent niepracujących matek chce pracować i deklaruje to, jednak pięćdziesiąt procent z nich nie ma takiej możliwości, bo nie ma dostępu do opieki wczesnodziecięcej. E, więc musimy tworzyć warunki na rynku pracy, które będą pozwalały kobietom e, po prostu podejmować się tych aktywności zawodowych. Wszelkie rozwiązania, które dotyczą uelastycznionych form pracy, są przez ministerstwo rozpatrywane, analizowane e, i rozważamy pilotaże w wielu aspektach takich programów, by sprawdzić, czy ich efektywność będzie rzeczywiście e, wpływała na zwiększenie aktywizacji zawodowej.